Cenę działki obniżono dwa razy o 10%. Po obniżkach cena wyniosła 78 732. Musimy obliczyć cenę działki przed tymi dwiema obniżkami w zaokrągleniu do jednej złotówki. Żeby to zrobić, to oznaczmy sobie przez x cenę początkową działki, no i musimy wykonać na niej dwie obniżki. Powiedzmy, będzie pierwsza obniżka. Od x odejmujemy 10% x, czyli inaczej mówiąc, od x odejmujemy 1/10 x, czyli otrzymujemy 9/10 x. To była pierwsza obniżka. Tak zmniejszyła się cena działki. Najpierw kosztowała działka x, a teraz kosztuje 9/10 x. No to wykonujemy teraz drugą obniżkę. Bierzemy nową cenę, czyli 9/10 x i obniżamy ją znowu o 10%. Czyli odejmuję od tej nowej ceny 1/10 tej ceny, czyli 1/10 z tej ceny, czyli z 9/10 x, to się równa. Można byłoby w sumie x wyciągnąć przed nawias, no napiszę go z przodu, a w nawiasie wykonam odejmowanie tych ułamków. 9/10 minus 9 setnych do wspólnego mianownika 90. A, jeszcze oczywiście zamknąć nawias. Jeszcze raz w nawiasie 90 setnych minus 9 setnych x. 90 minus 9 to jest 81 setnych x. Taka jest cena działki po dwóch obniżkach. Oczywiście mogliśmy szybciej dojść do takiego wyniku tej drugiej obniżki, stosując rozumowanie, że jeżeli obniżamy cenę działki o 10%, no to bierzemy po prostu 90% tej ceny, inaczej mówiąc 9 dziesiątych tej ceny. Czyli w tej drugiej obniżce, jeżeli startowaliśmy z takiej ceny, no to po prostu wzięlibyśmy jej 9 dziesiątych. Jeżeli obniżamy tą cenę o 10%, czyli mogliśmy od razu napisać 9 dziesiątych razy ta cena, czyli 9 dziesiątych x, to się równa 9 razy 9, 81 setnych x. Czyli zamiast wykonywać taki rachunek, mogliśmy wykonać coś takiego i otrzymalibyśmy od razu cenę po drugiej obniżce. Tak czy inaczej, mamy ostatecznie po dwóch obniżkach taką cenę działki i wiemy, że to jest taka kwota. No to możemy napisać, że 81 setnych x to się równa 7, 8, 7, 3, 2. No i stąd wyliczamy cenę początkową działki, czyli x, mnożąc to równanie stronami przez odwrotność tego ułamka, czyli 181. Czyli otrzymujemy 7, 8, 7, 3, 2 razy 100, to jeszcze 2 zera, podzielić na 81. Wykonujemy dzielenie na kalkulatorze. Tak najprościej będzie i otrzymujemy wynik 97200.
Tyle kosztowała działka przed dwiema obniżkami, czyli poprawna jest odpowiedź B.